Siódma9. Rozmowa poranka.
Redaktor Jakub Krzywiecki, portal interia.pl. Dzień dobry, Jakubie.
Dzień dobry.
Chciałem zacząć od sprawy, która od ładnych kilku dni nie schodzi z nagłówków i czołówek gazet, serwisów informacyjnych, portali internetowych, czyli kwestii dronów, które nadleciały na Polskę, dronów rosyjskich, ale tutaj z takim wyszczególnieniem wątku pod tytułem współpracy. Wydawało się, że między Pałacem Prezydenckim a Kancelarią Premiera te pierwsze godziny były wzorowe, wręcz oba te ośrodki współpracowały ze sobą, była pełna wymiana dokumentów, informacji, ale potem zaczęło coś zgrzytać. Gdzie było to pęknięcie i kto tutaj ma rację?
No właśnie, wydawało się, to jest dobre słowo, dlatego że ten początek rzeczywiście mieliśmy bardzo udany jak na warunki trwającego konfliktu między Pałacem Prezydenckim a rządem, no bo to są cały czas jednak dwie różne opcje polityczne, a tutaj się okazało, że panie i panowie z obu instytucji, z Kancelarii Prezydenta i Kancelarii Premiera potrafią ze sobą współpracować. No ale nagle przychodzi wtorek, w który pojawiają się pierwsze informacje o tym, że BBN był nie do końca informowany o szczegółach sprawy. I mamy kwestię tego, że najprawdopodobniej nie dron, a rakieta spadła na dom w Wyrykach. No i pojawia się to oburzenie ze strony BBN-u, ale tutaj cały czas mam wrażenie, że to jest jeszcze oburzenie delikatne, dlatego że przez parę godzin trwała w mediach społecznościowych dyskusja między jedną i drugą stroną. Dyskusja, która się stosunkowo szybko zakończyła i myślę, że tym momentem, w którym się zakończyła, był wpis Sławomira Cenckiewicza, szefa BBN-u, kiedy on powiedział, że na polemikę jeszcze przyjdzie czas, czy dosyć na razie polemiki. I to dobry wpis, dlatego że mówimy cały czas o sprawie, gdzie wróg nie jest ani w Alejach Ujazdowskich, ani w Alei Szucha, ani na Krakowskim Przedmieściu, tylko za Bugiem, czy dalej, jeszcze za Białorusią, po prostu w Rosji. I to jest tutaj główny element, na którym politycy się powinni skupić. I takie wrażenie miałem, że rzeczywiście przyszło w pewnym momencie, mimo tego chwilowego zachwiania i tych nowych informacji, przyszło opamiętanie i politycy skupili się na tym, że głównym zagrożeniem tutaj jest Rosja, a nie to, kto kogo w jaki sposób informował. No ale nie minęła doba.
No dobrze, ale wejdę w słowo, bo zapytam o tę kwestię tego zniszczonego budynku na Lubelszczyźnie. Tu mam poczucie, że albo jest niedostateczny przepływ informacji między ośrodkami władzy, wojskiem, prokuraturą, albo nie ma jednej strategii przyjętej, jak i co mówić, bo naprawdę Wiceminister Bosacki mówiący w Nowym Jorku o tym, że to był rosyjski dron, który zniszczył budynek. Potem okazuje się, że to nie do końca jest prawda. BBN mówi, że nie ma o tym informacji od pana premiera i ministra obrony. No zaczęło to wyglądać mało poważnie.
To o dwóch rzeczach musimy powiedzieć. Jeżeli mówimy o wiceministrze Bosackim w Nowym Jorku, to on się później tłumaczył tym, że on o tej sprawie nie wiedział i po części jestem w stanie w to uwierzyć, bo na tym etapie rzeczywiście jeszcze analizy informacji, a zwróćmy uwagę, że tę sprawę przede wszystkim analizuje Ministerstwo Obrony Narodowej, a MSZ jest gdzieś na następnym etapie, to Bosacki jechał do Nowego Jorku z przygotowaną strategią przemówienia i tego, co powie Radzie Bezpieczeństwa. To jest pierwsza kwestia. Natomiast jest też druga i myślę, że oczywiście to nie jest do końca dobre rozwiązanie, no bo oczekiwać, że jakaś sprawa nie wyjdzie w mediach ze strony polityków, to jest dosyć naiwne oczekiwanie, ale wychodzę z założenia, że politycy chcieli poczekać z informowaniem szerszym o tej sprawie co najmniej do środy, do czwartku, dlatego że oni się chcieli po prostu jeszcze w środę pochwalić. Między innymi tym, że rząd w końcu przyjmuje, czy zamierza przyjąć, albo bardzo mocno to zadeklarował, program Orka. I w tych sprawach bezpieczeństwa, program zakupu okrętów podwodnych, w tych sprawach, bardzo duży program, w tych sprawach bezpieczeństwa ten tydzień myślę, że miał być takim odbiciem dla rządu, w których rząd chciał pokazywać, że będzie zwiększał cały czas polskie zaangażowanie w modernizację armii, w pozyskiwanie nowych zdolności obronnych. No a tutaj się okazało, że jest to niemożliwe, dlatego że sprawa nieinformowania, czy nie do końca dobrego informowania, czy po prostu niedostatecznego informowania o sprawie ataku dronów kompletnie przykryła wszystkie dobre informacje, które mogły w tym tygodniu wypłynąć, jak między innymi wspomniany program Orka, albo to, że po raz pierwszy polscy przeciwlotnicy odpalili rakietę Patriot z własnego terytorium, we własnym systemie, w ramach własnych systemów obronnych i bezpieczeństwa. Więc myślę, że ten tydzień miał być dla rządu takim tygodniem chwalenia się, ale kompletnie się to nie udało.
No właśnie, ja cały czas zastanawiam się, czy to jest kwestia wyłącznie technicznych kwestii dotyczących informowania się. W czwartek wczesnym popołudniem Marcin Przydacz z Pałacu Prezydenckiego ma podjąć Marcina Bosackiego z MSZ-u, by uregulować kwestię tego informowania się, no bo jeśli idzie w świat też sytuacja, czy idzie w świat przekaz pod tytułem ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych przetrzymuje list Donalda Trumpa do Karola Nawrockiego, no to znów albo ktoś ma tutaj wiele złej woli i tak sobie pod podkłada nogę i szczypie swojego rywala politycznego w kraju, albo no jest jakaś gigantyczna, gigantyczna awantura i nieporozumienie na poziomie, no właśnie, procedur, na poziomie tego, jak to powinno wyglądać, bo obie strony zarzekają się, że tych procedur przestrzegają i że złośliwości tu nie ma. Ale szczerze mówiąc, coraz trudniej mi w to uwierzyć.
No właśnie, trudno w to uwierzyć, szczególnie wczorajsze oświadczenie rzecznika MSZ-u Pawła Wrońskiego dla Polskiej Agencji Prasowej, w którym on mówi, że wszystkich procedur zachowano i tutaj żadnej zwłoki nie było. No, trudno zrozumieć te słowa w kontekście tego, że o treści listu szeroka publika sporu między Pałacem Prezydenckim a kancelarią premiera mniej lub bardziej dowiedziała się przed prezydentem. Więc no, trudno się z tymi słowami zgodzić, no a takie przecieki czy takie doniesienia rzeczywiście w mediach się pojawiły.
Mhm.
I to jest trochę, obawiam się, burza w szklance wody, dlatego że no, z tego, co już wiemy, to nie ma nic w tym liście aż tak spektakularnego, żeby tutaj była to jakaś kwestia bezpieczeństwa, czy żeby tu było warto o to kruszyć kopię, ale jest to druga sprawa, która w ciągu doby wypływa w ramach takiego konfliktu między kancelarią i pałacem.
Mhm.
Więc no też mam wrażenie, że w środę politycy bardzo z kancelarii prezydenta bardzo się powstrzymywali, żeby nie powiedzieć jednego słowa za dużo, no bo tam rzeczywiście pojawiały się te coraz mocniejsze zdania i coraz mocniejsze komentarze w różnych mediach, również w Interii, tu nieustannie zapraszamy, bo no rzeczywiście w ciągu 24 godzin mamy drugą sprawę, która bardzo mocno uderza w sposób prowadzenia polityki zagranicznej i to, kto ma prym, kto wiedzie prym w prowadzeniu tej polityki zagranicznej, bo mieliśmy takie wrażenie i od tego sporu nie da się odejść.
Ja tak. Mhm.
On cały czas jest jakim mianownikiem wydarzeń, które obserwujemy. Mieliśmy takie wrażenie, przynajmniej ja miałem takie wrażenie, że po wizycie Karola Nawrockiego w Białym Domu u Donalda Trumpa udało się kancelarii prezydenta zbudować taką narrację, że to prezydent tutaj zaczyna kierować polityką zagraniczną i to on będzie ustalał warunki, w jakich ta polityka zagraniczna Polski będzie realizowana. No a w bieżącym tygodniu mamy kilka sytuacji, które no są, mówiąc delikatnie, nie po myśli Pałacu Prezydenckiego, bo z jednej strony mamy wizytę w Berlinie, gdzie Karol Nawrocki zderzył się z bardzo mocnym stanowiskiem kanclerza Merza w sprawie reparacji, zdecydowanie ostrzejszym niż to było w czasach Olafa Scholza. I z takim wręcz murem, który pokazuje, że bardzo trudno będzie Karolowi Nawrockiemu do sprawy reparacji jakiegokolwiek wymiaru doprowadzić tę sprawę do końca, co też od razu w mediach społecznościowych Radosław Sikorski panu prezydentowi wytknął. No a następnie mamy sprawę listu, który mimo tego, że prawdopodobnie nie jest jakiś specjalnie ważny, no to bardzo, bardzo mocno poruszył urzędników Kancelarii Prezydenta Marcina Przydacza, no bo on jest takim kamyczkiem do tego ogródka, w którym to MSZ jednak kontroluje sytuację i to MSZ z wicepremierem Sikorskim na czele no, panuje nad polską polityką zagraniczną. Więc od tego sporu nie odejdziemy. Niedobrze, dlatego że dzieją się rzeczy absolutnie historyczne, bo z jednej strony mamy przecież cały czas zagrożenie. No już zaczynamy zapominać o tym, że tydzień temu, równo tydzień temu mieliśmy nalot rosyjskich dronów nad polskie terytorium. A jednocześnie mamy też kończące się już ćwiczenia Zapad. Mamy też negocjacje bardzo trudne i wymagające negocjacje z Chinami i to też jest, no przynajmniej według informacji, które mamy na ten moment, plus po stronie MSZ-u, no bo Radosław Sikorski z szefem chińskiej dyplomacji rozmawiał przez 3 godziny. No i mimo, o czym jestem przekonany, mimo bardzo dużych próśb chińskiej dyplomacji, cały czas przejścia graniczne na granicy z Białorusią pozostają zamknięte, a tamtędy przechodzi część, może w takiej skali globalnej Chin niewielka, ale w skali rynku europejskiego całkiem spora część eksportu chińskiego przechodzi właśnie przez Białoruś i przez port kolejowy w Małaszewiczach.
Mhm.
Więc dzieją się rzeczy absolutnie bardzo ważne, a my tutaj zaczynamy się teraz kłócić, mówię o politykach, o list, który nie ma większego znaczenia.
No właśnie, bo w czasach spokoju to pewnie byśmy sobie mogli to analizować przez 3 długie dni, rozkładając na czynniki pierwsze, kiedy ten list dotarł i czy odpowiednią informację BBN otrzymało w sprawie domu na Lubelszczyźnie i tak dalej, i tak dalej, i kto na tym PR-owo kogo ogrywa, ale sprawy są poważne, to delikatnie mówiąc są poważne. No i pytanie jest takie, czy bez zmiany konstytucji da się to uregulować, bo za chwilę i z każdym momentem, z każdym dniem ta chwila jest bliżej, rozpoczyna się tak naprawdę kampania wyborcza przed wyborami 27 i będzie duża pokusa, żeby tych nóg więcej podkładać.
Uregulować na pewno do końca się nie da bez zmiany uprawnień prezydenta. Ograniczenia ich lub zwiększenia, w zależności od tego, kto co w danym czasie będzie chciał osiągnąć. Natomiast ten spór, jeżeli jest w warunkach konkurencji między Pałacem Prezydenckim i rządem z innej opcji politycznej, To ja nie mam wrażenia, że to politykom tak naprawdę do końca przeszkadza, bo to jest też trochę taki wehikuł, z którego oni mogą korzystać. To znaczy budować emocje, budować spór, budować swoją pozycję, zaangażowanie wyborców, elektoratów właśnie na tym sporze między pałacem i rządem. No tylko bardzo zasadne pytanie, czy to się powinno odbywać w warunkach zagrożenia ze strony Rosji. Bardzo poważnego zagrożenia, dlatego no przynajmniej na razie i w kontekście tego spotkania dzisiaj ministra Przydacza i ministra Bosackiego, no spodziewałbym się jeszcze póki co jakiegoś takiego koncyliacyjnego komunikatu pojednawczego między jedną i drugą stroną.
Jakub Krzywiecki, po więcej odsyłamy na portal interia.pl, tam więcej analiz, wywiadów, informacji, także o temacie, którym rozmawialiśmy przed momentem. Dziękuję pięknie, Kuba, dobrego dnia, do usłyszenia.
Dzięki.
Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.